Światowy Dzień Pamięci Ofiar Wypadków Drogowych to nie tylko spotkanie pod pomnikiem i zapalenie światła, to nie tylko wyrazy współczucia, ale przede wszystkim wejście w tajemnicę tego, co się wydarzyło na drogach, kiedy otrzymaliśmy jakąkolwiek informację o tym, że to ktoś znajomy, to może ktoś najbliższy uległ wypadkowi i już nie wrócił.
Wspominamy ofiary i dzisiaj zastanawiamy się nad tym, co zrobić, aby po pierwsze ulżyć w cierpieniu, wspomóc wszystkich najbliższych dotkniętych tymi codziennymi tragediami, ale również co zrobić, aby poprawić bezpieczeństwo na polskich drogach.
Bo te spotkania to są wołaniem o odpowiedzialność, o rozwagę, o kulturę jazdy, ale też o świadomość, że na drodze nie jesteśmy sami.
Tutaj są wspaniali ludzie, którzy mogą wam pomóc, ale nikt nie zrozumie ofiar wypadków drogowych jak same ofiary wypadków drogowych.
Bo my, osieroceni rodzice, wiemy, jak ważne jest tutaj to miejsce.
Chcemy być z wami razem i chcemy na co dzień pomagać w tym, aby jak najmniej było tragedii na polskich drogach.
Stajemy w takim dniu, kiedy właściwie trzeba by było tylko zamilknąć i nic już nie mówić.